NITROERG od lat uczestniczy w międzynarodowych targach środków strzałowych i materiałów wybuchowych. Jest dla nas ważny moment, w którym możemy spotkać się z naszymi kontrahentami, z naszymi przyjaciółmi, zaprezentować nasze nowe produkty, pokazać się jako firma i jako ważny partner rynku europejskiego, polskiego czy światowego.
Bardzo dużą wartością tego typu spotkań jest to, że możemy w jednym miejscu być razem z naszymi konkurentami, z naszymi partnerami, z naszymi klientami. Nie trzeba jeździć po całym świecie, żeby zorganizować w przeciągu dwóch dni najważniejsze spotkania, czy to biznesowe, komercyjne, a czy również zbliżające tylko po prostu nas bardziej do siebie jako uczestników tej branży.
It was very good idea to organize it Poland, as uh, Poland is uh, also known as uh, a big um, manufacturing country, uh, quarrying country, and uh, also uh, educational center. So, uh, and Kraków is so nice city. It's uh, perfect for that kind of uh, conference.
So we are actually on the cutting edge line in China for the electronic detonators, and uh, would like to, you know, uh, communicate with, with uh, the, the friends in the, in the industry, in the domain, and uh, we can see that if there are possibilities of collaboration. And uh, especially in Poland, we found out that uh, the sponsor of this conference, NITROERG, is very famous for their explosive detonators. And we just came here to have an in-depth talk with them and uh, to see that what kind of a bright future we can come to attend to, you know, attend the mutual benefit.
To jest na pewno niepowtarzalna okazja, duża szansa tutaj dla polskich firm, polskich instytucji naukowych, jednak prawie sześciuset specjalistów stricte z branży wybuchowej zebranych w jednym miejscu ze wszystkich praktycznie kontynentów. No to daje dużo jakby tutaj możliwość nawiązania nowej współpracy, e, zobaczenia nowych rozwiązań technicznych, e, dyskusji na różne tematy.